Burgery i kawa? Czy to aby na pewno dobry ruch?
Pomyślałem, że najlepsze, żeby wywołać jakieś ruchy, wiesz gdzie.
O tak, żryj dalej, stary! Załóż mi burgerowe buciki na moje gówniane stopy!
Andrew, on chyba zrobił się większy.
A zrobię się też grubszy, wychuje! Jestem wielkim brązowym bejsbolem z oczami!
Puściłeś bekbąka?
Co? Co to jest backbone?
To bąk gębą, pierdolony idiot.
Wydaje mi się to takie jakieś totalnie obsesyjne i niezdrowe.
Nie jestem obsesyjny, po prostu wiem, że jeśli kiedyś odejdę od mojej bardzo precyzyjnej metody, odstąpię na krok, wydarzy się jakaś straszna katastrofa.
Moim skromnym zdaniem tak by się masturbował tylko psychopata.
O, błagam, czy psychopata prowadziłby dzienniczek z zapisem wagi i koloru każdej ejakulacji?
Czekaj, czekaj, chwila. Gdybym cię nie powstrzymał, serio zamierzałeś się spuścić na moich oczach?
Tak.
Co to za agent?
Stary, zobacz, co mam! Znalazłem kacze jajo. Pomacaj, jakie gładziuchne. <laughs> A teraz polisz. Smakują jak zwykłe jaja.
Smakują jak zwykłe jaja!
Nie będę cię lizał po jajach!
O, ja pieprzę, to jego jaja przecież, chłopak jest rozkoszny.
<laughs> To cały set, mój kumpel z obozu.
No i dobra, i jebać Andrew, niech se siedzi w tym Bridgestone do śmierci.
Ta, my tu mamy seta.
O nie, Nick, patrz! Mangusta dobrała się do kaczego jaja!
No dobra.
No dobra, zacznijmy od tej maseczki.
O, okej. A co ona robi?
No podniesie ci oczy.
Tak, podnieśmy te oczęta.
Dziewczyny, trochę mnie jakby zaczyna piec i tak nie wiem do końca, czy to tak ma być, czy...
O nie, założyłyśmy ją odwrotnie.
Rany boskie, serio?
Ups, oczy ci zjechały.
Co?
Nic się nie martw, zrobimy ci naprawdę grube brwi.
I może jeszcze jakieś cygaro w zębach? A, no i od razu lepiej.
Wiesz co, jeśli naprawdę chcesz mieć porządny wybuch, spróbuj dorzucić ukraińską pigułkę na odchudzanie mojej mamy.
Dobry pomysł.
Zaczyna się! A, ja pierdolę! Tak, totalna rozpierducha!
Te małe gnoje, to mi wleciało prosto w dupę i jeszcze się pali!
Biegnij, Lola, biegnij!
A teraz coś, co mi nie daje spokoju od prawie kilku minut. Czy ty jesteś ciągle zupełnie sam?
W zasadzie tak, chyba że wpadną bracia napierdzieć mi do ust.
Moja mama wpada tylko, żeby zakopać w ogródku gnaty swoich chłopaków.
A, no tak, jasne, mój pies też zakopuje.